A mówiłem ci, żebyś zapłacił wczoraj abonament.
No kurde, no...
A ty nie, nie, że jeszcze mamy tydzień co najmniej.
No bo ja mam ustawione stałe zlecenie w banku. Miało być, że po prostu pójdzie w przyszłym tygodniu do zapłacenia.
No i teraz i pięknie dzięki tobie, dzięki tobie nie mamy murzyna.
No kurde, ale ty też powinieneś pamiętać o takich rzeczach, że trzeba murzyna przedłużyć, kuźwa.
Ja ci mówiłem, ja ci mówiłem, Bagi, masz zapłacić. A ty nie, bo jeszcze tydzień mamy co najmniej.
No ale nie mogłeś ty jakoś sprawdzić, że akurat data wychodzi... Kuźwa, no.
I teraz pięknie, przez parę ładnych dni nie mamy murzyna, nie będziemy, nie mamy osoby, która będzie nam kopać.
Słyszałem, że jakiś ksiądz go wypożyczył, kuźwa. Ciekawe, co będzie robił z tym murzynem. Nasz, nasz biedny Boogie teraz robi za czarnuna... U, u, za czarnego u czarnego.
Nasz... E, Freeman, nasz.
<laughs> Kuźwa, Freeman. No ale ja już rozmawiałem z bankiem i następny przelew idzie na czas, więc miejmy nadzieję, że wróci do nas w miarę szybko.
O, mam nadzieję, kurde.
Mam nadzieję, że go za mocno w tej parafii plebanii nie wymęczą i po prostu wróci do nas cały i zdrowy.
Ile on to kosztował? Jeden srebrny, srebrną monetę, czy jakoś tak?
Nie, dwie złote, akurat tak, tak, cena poszła do góry ostatnim czas.
Dwie złote. A, bo to jest model ultra. Super.
Tak, tak, bo niby mówi po polsku, nie? Dlatego akurat więcej trzeba płacić. Jakby tylko obsługiwał język angielski, to byłoby całkiem tanio, nie?
No właśnie, albo jakiś unga bunga.
No ale... Unga bunga, kuźwa.
Właściwie on nieraz coś tam powiedział tam i ja go nie zrozumiałem, ale dobra.
Oni dawali translator, jeśli się wybierało wersję Unga Bunga. No ale... Boże, tych slime'ów tutaj na dole.
O ja pierdolę, tam masz matki.
Masakra. No ale trzeba sobie jakiegoś, jakoś bez tego czarnego radzić. Naszym zadaniem na dzisiaj jest rozbicie tych Shadow Orbs.
I... Dobra, słuchaj Bagi.
Mamy dużo bomb.
Masz bomby?
Ja mam bombę, czyli Demolition Man jestem.
No to zaczynaj.
Ty, prawie jak Bomberman.
Jest.
Pamiętasz tą grę? Była taka gra polska, Mega Blast.
Oj, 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 to była mega super gra.
Ale się człowiek zagrywał. Uważaj. Bo ci trafiłem w głowę, ale przeleciało.
Jeszcze jedna Bagi.
Kiedyś znalazłem właśnie jakąś wersję darmową tej gry. Chyba już udostępnili czy coś, ale nie działa mi pod Windowsem siedem.
O, może teraz Bagi jest, może szansa na Windows osiem.
Trzeba byłoby zapewne się bawić właśnie w jakieś ustawienia. Da, marna szansa.
Bardzo szansa.
Dobra, co trzeba zrobić z tym tutaj?
Jeszcze, czekaj, jeszcze jedna jest jedna.
Ła, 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 ła.
Powietrze ci starczy, o, uważaj.
No, jest okej.
I teraz czym to się rozwala?
Chyba młotem, tak mi się zdaje.
Masz młotek?
Mam. O, horrible chill goes down your spine.
Też mam.
Cool.
Szukamy dalej.
No. Też właśnie tak poczułem chłód na mojej szyi, ale to może przez to otwarte okno. Kto wie, kto wie, kto wie.
Idziemy dalej. O, tutaj coś, tu jest jakiś minerał.
What is that? Demonite ore. Co dziwne miejsce na to.
Mhm. I mamy kolejne.
Where's my zajebisty miecz?
Wow!
Cool, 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 cool.
Które? Co ty, ty czy ja teraz?
Co to kuźwa jest jakiś taki gówno tam? Nie no, jak już jestem tutaj blisko, to ja będę burzył.
Dobra, ja uciekam. <laughs> Może nie zabij się!
Aaaa! Ciekawe, czy może mnie to zabić.
Chyba tak, pewnie tak. Może że sprawdzę. Aj, kurde.
Uważaj. Sam mnie ostrzegasz, a sam podchodzisz pod te bomby, kurde. Jakiś maniak wręcz.
Ja przygotuję. A, lecą.
Tak czy siak. Kochani. Wow! Piszcie nam w komentarzach, czy graliście kiedyśkolwiek w Mega Blast, polską grę. A jak wiecie, jak ją uruchomić e, pod Windows siedem, to tym bardziej będziemy dozgonnie wdzięczni, bo kurde.
Na pewno grajcie.
Ty już to rozwaliłeś, tak?
Aha.
Ty to kuźwa ostrożnie, bo ja słyszałem, że jak się trzy rozwali, to się pojawi dżdżownica. Tarararam. Screams echo, coś tam around, bla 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 bla.
Jest, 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 jest. Żywnica mówisz?
Dżdżownicy.
No ja pierdyle.
Dżdżownicy. Z tej dżdżownicy potem się zrobi kokun. Jest jakiś butterfly.
Kuku.
Motyl. Schmetterling, das Schmetterling. Kto kocha język niemiecki, ten kocha schmetterlingi. Tak jak nie my.
Właśnie ten Buggy po polsku ładnie to brzmi. Motyl. Po angielsku butterfly. A po niemiecku Buggy?
A po niemiecku Schmetterling.
Schmetterling.
Kurde.
Ej, tu jak sądzisz, że jest następna na dole? Jest kolejna.
O jest, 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 jest. Dobra.
Ja się podczepiam pod sufit, zrób to samo.
Here goes dynamite. Down, down, down. Yeah, czuję się prawie jak Rambo. Ty, jakiś gówniarz leci do nas.
Dawaj. Już się nim zajmuję.
No.
Kurde, aż tyle jest?
Kuźwa, no. Jak tam mi poszło? No, powiedzmy, mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej.
Składowa to jest nasza kopalnia.
Kuźwa, ja się dokopuję nie tam, gdzie trzeba. No, zaraz trzeba tutaj coś wymyślić. Boże, jak tu ciemno. Muszę jakąś lampkę zapalić. Ła, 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 ła.
No tak, jakby był murzyn z nami, to byśmy murzyna wysłali, żeby się bił, a nie ma murzyna, to ja się muszę czaskać.
Murzyna bym wysłał, żeby te bomby kuźwa stawiał. I odpalał językiem.
Nie, stawiał bomby i atakował, znaczy bronił nas.
Albo na pierdem mi odpalał. Wow! Ale zajebiście trafiłem. Jak kuźwa, no. Ła. Kurde, no, ale po prostu pojebane to jest.
Co jest?
No nie mogę tego kawałka rozwalić.
Nie da się? Jakiś fajny kawałek?
Wow, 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 w nogi rzuciłem. Ała, bolało. Dobra, da się do tego jakoś wejść teraz. Hmm. Uwaga! Oj! It of the works has awoken.
O o.
Boże, jakie to jest gówno duże.
To ty rozwal tego dużego, ja tutaj będę te Rotten Chunk. No nie jest, jak to się nazywa?
Jak ja to mam przeżyć? Jak ja już nie mam H P?
Gdzie ty jesteś? O, ja też mam mało życia. Co jak to możliwe, że ja mam tak mało życia? Come on, bitch, come on, come on! Czemu on kuźwa spierdala? Ciężko go rozwalić, bo on kurde cały czas pod tą ziemią.
No. Ja trzymam bezpie bezpieczne miejsce, bo mam mało H P.
A jakby go kuźwa bombą rzucić.
Ej, to jest motyw. Zbieram bomby.
Tylko że bomby przez niego przelatują, bez sensu. Spierdalaj! Ajajajajaj. Kuźwa, ile... Ale on ma dużo życia, ja pierdolę.
Co za cwaniaczek.
Ty, on się zatrzyma w pewnym momencie. Jakby miał laga albo coś. No, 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 no. Kuźwa, spierdolił.
A.
Coś go tam atakuje, ale niewiele robię. Czy, czemu on jest taki długi, kuźwa? O, głowę mu rozwaliłem.
O, nie ma głowy?
Ale się nowa narodziła. On jest kuźwa jak jaszczurka. Zabijesz jedno, to odrasta. Kuźwa teraz mnie zmiażdży. No jak ja mam stąd wyjść?
Ciężko to widzę.
Kuźwa. Nie zdążyłem wypić. Musisz sobie sam radzić w takim razie. Bo to jest w cholerę daleko. Pff. <laughs>
<laughs> Dobrze. I co, on zniknie teraz? Czy jak?
Good job, młody, good job. Ja mam jakieś śmieci teraz tutaj poznajdywane.
Jak to jest bugi? On zginął, czy jak? Czy zniknie teraz?
Wydaje mi się, że on znika.
Ej, ja dostałem jakąś zajebistą broń, ja nie wiedziałem o tym.
L? U? Dead weed jakiś mam, kuźwa.
Pa.
Co ty jesteś? Co masz?
Co dostałeś? Pokaż.
Ja mam... Chwila. Damage ball.
<laughs> Uuu, nie twoja ma.
Hej, mam to same! Ty, jakbyśmy mieli takie zabawki mieliśmy, to takie gumowe były.
Taki jak...
Ile ma to ataku?
siedemnaście ma moje.
Mój ma trzynaście.
No lepsze. A nie, czekaj. May... May damage siedemnaście plus trzynaście damage.
Ale chwila, melee. A mój ma minus trzynaście damage procent. Gdzie pokazuje mój cały atak? Dałoby się jakoś sprawdzić? Chwilę.
Chyba nie, nie da się zobaczyć.
To jest gorsze niż mój kuźwa ten miecz.
Ej, jeszcze mam coś ten. Wow!
Shuriken.
Jak ja tego nie, że ja tego nie widziałem.
O, ej, ale... Hmm. Ja rozwalałem.
Że many nie mam. <laughs>
Rotten Flesh, kuźwa.
Ej, powiedz mi, Bartek, czy mamy gdzieś jakieś owoce, coś takiego?
Owoce?
No, z H P.
E, nie, nie, nie za bardzo. Ja, ja mam troszeczkę tych healing, healing potions, ale to jest... Mogę ci dać cztery.
Dawaj.
Jak chcesz, no to chodź.
Jestem na dole.
Tutaj, kuźwa, wypiłem jedną. Tutaj ciepnąłem.
Idziemy?
No idziemy. Kurde, no to jest fuj daleko, że tak powiem.
Ło, ale to ciąży.
A ptaszka widziałem. Kurde, ciekawe, czy jest jakiś zajebisty, uniwersalny sposób na rozwalenie tego ciecia pierdolonego. Że to kuzia masakra była.
Jest, Buggy, jest!
Jak?
Bomba jądrowa.
Ma.
<laughs>
Kuzia, sprawdziłeś może, czy sprzedawca tych broni ma coś takiego w ekwipunku, że tak powiem?
Nie, chyba nie mają. Ale coś mi się zdaje, że ta bomba by zdmuchnęła nasz domek nawet.
Mm, ale abyśmy ją wysadzili pod ziemią, tylko byłoby skażenie na, na sto pięćdziesiąt tysięcy lat. No ale kuźwa, byśmy się pozbyli tego pierdolonego potwora.
No właśnie, tylko szczura, tylko byśmy zdążyli uciec?
No, no raczej tak, raczej tak.
Byśmy podłożyli tak, zaczepili na, za główkę i zaczę, zaczęli uciekać. A...
Albo go ujeżdżać właśnie tak, kuźwa, jakiegoś.
Ej, w Doom! Pamiętasz tą grę Dune?
Duna, no.
Dało się ujeżdżać tego potwora, jak on się zwał?
Yy, nie, Duna to była planeta.
Dune! A właśnie. E...
Yy, kuźwa, jak to się nazywało?
Kraken.
Kraken to jest potwór morski.
Nie. Jak on się zwał?
Yy, larwa nie. Licz larwa nie, to nie też. To było...
Dobra, potrzebujemy pomocy. Jeśli wiecie, dajcie nam znać w komentarzach. Jak się nazywa potwór z planety Dune.
Kuźwa. Taki duży, duży potwór podziemny, który pożerał nam zawsze wszystkie nasze te, jak to się nazywa, harwestery, które zbierały melanż.
Takie ma ząbki fajne. Aha.
Ale to kurde, jakąś nazwę miał ten potwór, nie pamiętam akurat. Hmm.
To była dość łatwa nazwa.
Tam, jakie to były nacje? E... <laughs> Nawet i nie pamiętam.
E, Ordosi.
Wiem, że Ordosi.
Hard coś tam.
Aha, Ordosi. Har Hardesi?
Hard... Hard...
<laughs> Nie.
Hardware?
Harvard. Harvard.
<laughs>
Nie, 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 to jakoś inaczej było. Kurde. Gdyby nie to, że gram, to bym po prostu... Z... Kuźwa, zaraz mnie głupi slime zabije. Tam były trzy nacje chyba, nie?
Jeszcze jedna była noc, aha.
Kurde. Skleroza nie boli.
Najlepsze to, że jakiś czas temu oglądałem filmik na YouTubie z tą grą.
Tak? Z tej gry? Ale z której części?
No właśnie to, co my...
Emperor, dwa, Dune dwa tysiące czy Dune dwa?
Yy...
Pamiętam, jak graliśmy w Dune dwa na Amidze jeszcze.
Dwa na widzę, uuu. Pamiętam ja...
Kuźwa, nie dało się save'a zrobić.
Bagi, ty grałeś, ja obserwowałem.
No, ty byłeś za mały, ty nie sięgałeś do klawiatury wtedy jeszcze.
<laughs> No. A to była dobra gierka.
No, gra była po angielsku, a my wtedy angielskiego nim w ząb, kuźwa, to było.
No, zero, ale pikaliśmy.
Tak samo z Settlersami wtedy było.
A powiem ci, Bagi, że te jednak te stare były najlepsze.
No, grafika była świetna. Ta animacja początkowa, jak ten gostek na tym koniu jedzie do tego miasta.
Do tego miasta, to na Amidze.
Ślicznie to było zrobione przecież.
Uuu, Amiga. Amiga sześćset?
Nie, pięć tysięcy... Nie, Amiga pięćset plus.
pięćset plus.
Tak, tak, tak. Mm, to były dobre czasy.
Powiem ci, Bagi, że pierwsza część, czyli jedynka i dwójka, Sertes, ewentualnie trójka, była najfajniejsza.
Co, co to jest, kuźwa?
Coś znalazłeś?
Coś mnie atakuje.
Aaaa! Ja spadłem, zajebiście.
Wow!
Spadać.
Coś mnie atakowało. Coś zebrałem?
Masz mało H P, Bagi.
No, takie gówno wystawało z tej ziemi, mnie atakowało. Miało w środku oko czarne.
Oko czarne?
No. Wygląda jakby taka, nie wiem, dziwna liana albo coś.
A, to się tak rozciągało pewnie, tak?
No, no.
Też to gdzieś widziałem.
Kuźwa, szczyt chamstwa to było.
Znaczy ja to czytałem na ten temat ostatnio.
I, i, i.
Nic się nie dowiedziałem.
No, zajebiście, kuźwa.
Bo znalazłem coś fajniejszego na YouTubie.
Filmik od Juna.
No.
Mm.
<laughs> Może by to tak nazwać.
Dobra. Eater of Souls.
Nie, nie, bo ja ostatnio gadałem najlepsze strategie
No.
jakichś tam czasów i dałem komentarz, że zabrakło właśnie tej Dune, zapomnieli wspomnieć o tym i zapomnieli wspomnieć o Dark Colony z dziewięćdziesiątego siódmego czy ósmego roku.
No, no, ale jeszcze były K K N D i K K N D dwa. To też fajne były gry.
Kaka. Red Alert.
Bodajże jakiegoś australijskiego studia.
Ej, właśnie. Co to było?
Zajebiście. Kuźwa pierdolony nietoperz cię zabił. Noż ludzie, ty jesteś lama, wiesz? Ja pierdolę.
Nie.
Zabił go nietoperz. Która to była dziura? W którą dziurę to ja mam iść?
Że nie zważę, że ma mało H P.
No, inteligencją to czasami też nie grzeszysz. Ach.
Da się jakiś teleport do ciebie? Chyba nie.
Ja, ja chyba w złą dziurę wszedłem. Tam się zdaje przynajmniej. Tu zauważyłem świeczkę, ale kurde, za mało świeczek chyba. Chyba że po prostu spadaliśmy.
O.
Kuźwa, no. Walcie się, pierdolone gnojki.
Pamiętam jak... Bo K K N D
O, mam sześć życia.
widziałem u kumpla pierwszy raz, jeszcze jak nie mieliśmy komputera. W momencie, kiedy sobie załatwiliśmy komputer, okazało się, że K K N D nie chce u nas ruszyć, bo coś tam jakieś problemy były. Byłem tak załamany.
No, no, no.
Pamiętasz tą sytuację?
Pamiętam, że jak graliśmy w K K N D, K K N D dwa, to jednak gra była dość trudna. Hmm. Która ta dziura była? Już nie pamiętam.
To będzie po lewej.
Bardziej po lewej.
<laughs> Ostatnia, przedostatnia? Nie pamiętam, Bagi.
Chwila, bo jestem occupied, kuźwa, z potworami zajęty. Taniec miłości tutaj robimy.
Ale przywaliłem.
Kuźwa.